I witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ze mną jest Dawid i Kaja.
Teraz nam rozwalam safe. O!
Oni mają mniej procent, więc możemy wygrać. Ja już niestety mi się wyłączyło nagrywanie i muszę nagrywać od nowa filmik.
A po co ja cały czas tego ulta używam? M- może teraz ty, Lena, bronić sejfu, czy nie za bardzo?
Nie za bardzo.
Padłem, bania mi w plecy dała.
Nie!
Nie! Nie bij!
Jest! A nie! Ej, kto wygrał?
Je, jest, jestem gwiazdą gry!
Remis! Ale jest remis!
Nie tak, remis!
Nie no, bo oni przegrali, patrz!
Ale jest remis!
Aha.
Ej!
Dziwne.
A ja jestem gwiazdą gry i
Mega!
to moje imię.
No wiem. Chcesz klejnoty? Teraz ja mogę wziąć Nitę. Dawno nie grałam.
A mogę kogoś innego wziąć?
Ej, czy mam skina do Nity? Nie mam.
A mogę wziąć B? Czy nie?
No, ale to będzie trochę słabo.
Wiem kogo.
Za późno. Kaja, za późno.
Kogo mogę? To kogo mogę, Lena? Kogo mogę?
Zostawcie też łapki do góry. <laughs>
Dobra, ja sobie. <laughs>
Mówię widzom, żeby zostawili łapkę w górę. Dawaj, Kaja!
No. Ci będzie. Bo
Wczoraj nie udało mi się wszystkiego zdobyć, bo padłam.
Każdy pada.
Kaja coś ma lagi.
no chyba wy macie. Aha, mam lagi. Też mam lagi. Serio mam lagi. Wy też macie jak...
My nie mamy lagów.
Ale mi się coś laguje, że wy jakoś dziwnie chodzicie.
Padłem!
A ja mam dwadzieścia dwa procent życia.
Właśnie ja idę, chciałam ci pomóc. Ktoś nas podgląduje.
Mój tato nas podgląda.
Aha. No to epicko.
Epicko.
Ktoś chciał mnie złapać. Ktoś chciał się ze mną bawić w berka.
Nie mam zbyt dalekiego, niestety.
Muszę się uleczyć.
Padłem!
Misiek.
A dzięki, Miśku.
Ja idę na Broka. Chciałabym.
A ja zaraz kogoś tu wiercę. Zabieram.
Tam jedna, jeden cwaniak sobie siedzi, bo ma siedem klejnotów.
Aha.
Widzisz?
Ale się nie widzę i muszę się uleczyć. Aaa!
Padłam!
Muszę się uleczyć.
Dobrze, ja nie.
Tak, bo ty masz dużo. Szybko idziemy na...
Rozwaliłam kogoś.
Padłem! Ona tam ma działo!
O nie.
Nie mamy szans!
Widzę kogoś! Się rozwalam te...
Misiek!
O nie!
Nie mamy szans!
A już prawie miałam klejnota i bym...
Mm.
I by przestało im odliczać.
Ja wzięłam klejnota nawet. Nie udało się nam, nie jest... Ja w ogóle dawno nie grałam Nitą. Yy, więc i w klejnoty też.
A mogę kimś innym być?
Yy, otworzę może skrzyneczkę.
Ja też. Bo nie mogę się powstrzymać.
Shelly, w końcu ulepszenie.
Ja też lubię w ogóle Shelly.
Nie, bo ja będę miała za to, wtedy będę, będę miała szansę na yy,
Do Broka wreszcie.
Na wydropienie gwiezdnego żetonu.
wydropienie. Tak.
Ale nie gwiezdnego żetonu, tylko gadżeta.
No. Ja też się już mylę. Jejku, Poko. Ja chcę Poko. Może faktycznie wezmę sobie. Kaja, ile ty...
Ja...
O, a nie, ty nie ulepszasz. Mam dużą skrzynkę, ale zbieram.
O, mam jedną kartę.
Dawaj, Kaja.
Do Yy, no może być.
Ostatnia rozgrywka albo nie, dwie może. Nie wiem, czy zdążymy.
Kaja, lecisz? No, nareszcie.
Hmm, jesteśmy w sumie gotowi, więc się cieszę.
Ja nawet nie widziałam, kogo, ma, kogo mają w drużynie. Tak się zagapiłam. Padłam. Padła Nita. O, pachnie mi tu kotletami.
Padłem!
<laughs> Kaja.
Ale serio mi pachnie kotletami. Dziękuję. Dziękuję, bo mi A tutaj jest!
Wiem, próbuję ją...
To ja ją.
Próbowałam.
Mam trzydzieści H P!
Nie! Padłam.
Barley! Tylko nie on!
Nie, czemu oni mnie...
Czemu ty kampisz?
Oni mnie zabiją?
Ale ktoś.
Wiem. Ktoś mnie zabił na hit.
Nie damy rady. Wygraliśmy jedną rozgrywkę prawie.
Wiem. Żyję? No, trudno.
Bierzcie, bierzcie, bierzcie!
A ja nie mogłam nawet zebrać.
Bierz, bierz, bierz i uciekaj!
Jeszcze jeden. Uff. Wow.
Szybko uciekaj na sam dół.
Ja będę właśnie bro... Co jest? Oj, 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 dostał swój. Dziękuję.
<laughs>
Dziękuję.
Yeah!
Ja!
A ja się odradzam.
Myśleliśmy, myślałam, że przegramy, ale liczyłam na to. Ma, jestem gwiazdą gry, więc się cieszę też.
No, bo miałeś dziesięć klejnotów.
Jak to ja? Dawid miał dziesięć klejnotów.
Aha, bo mi się...
Yy, gramy jeszcze raz.
Nie, ja jeszcze nie.
Bo zdążymy zagrać. Chcesz napad?
No jeszcze napad.
Ja też chciałam!
To ja wezmę sobie Jackie do tego.
A ja wesz, wezmę sobie, ale...
A ja sobie wezmę penkę.
A ja nią.
Hmm. Mega się cieszę, bo dziś nagrywamy wcześniej i nie jest tak gorąco.
Lena, to moje imię. Ja pilnuję.
Dobra.
Aha, ty pilnujesz. Dobra, to ja idę na... A tutaj El Primo idzie! Padłam. Idzie tu El... Musiałam działko tu postawić, żeby było ci lepiej bronić.
Kurczę, i tak bym nie zdążyła.
Biję ich safe.
Ja biłam.
A ja biję.
Nie!
Postawiłam im tam działko swoje.
Mo- mogłeś ty właśnie tam postawić, Dawid.
Nie, dalej mam tu działko u sobie.
Ty masz lepiej ulepszoną. Ktoś.
Dobra. Nikogo tu nie ma.
Ty, my się same nawzajem ściągamy.
Działko moje bije.
To dobrze.
Moje działko bije jakby coś. Ktoś zniszczył moje działko. Czemu pilnujecie sejfu? Ktoś... Dobra. Niespodzianka. Nikt nie pilnuje, tylko ja. Dobra. Mogę już sobie pójść, czy nie?
Padłem! Ale rozwalałem sejf!
Ja muszę pójść. Czemu pilnujemy?
Musiałam postawić działko tutaj.
Kurczę, byłam przy sejfie.
Nie.
Nie no.
Hmm. Ja.
Wracam tobą.
I co? Lepiej mi się gra Poco. Ale my się już musimy żegnać.
Hmm. Nie chcę.
No weź. Dobra, ostatnia rozgrywka. Piłkę? No to ja biorę El Primo. Szybko! Bo nie zdążymy. El Primo versus El Primo.
Bo nie chcę na złym zakończeniu. Wow, miałam piłę.
Ty! Bij pamkę, bij pamkę. Jest! Miałam bardzo mało życia, ale mi się udało. Bijcie się proszę z nimi, bijcie się z nimi, bijcie się z nimi, bijcie.
To ja pilnuję bramki.
Dawaj!
Jest!
Ja!
Będziesz gwiazdą gry, Lena.
Wiem.
A jestem El Primo.
Ty, jak szybko ta rozgrywka minęła.
No bardzo szybko jakoś.
Ja sobie po odcinku jeszcze zdążę powbijać. Um, my się już z wami żegnamy. Pa, pa!
Pa!